Ten film pokazuje, jak zainstalować aktualizację oprogramowania na W M F dziewięćset pięćdziesiąt S. Aby rozpocząć, należy wejść na stronę W M F i wybrać W M F dziewięćset pięćdziesiąt S. Znajduje się tam między innymi plik aktualizacji oprogramowania. Pobrać nowy pakiet oprogramowania na pamięć U S B. Upewnić się, że pamięć U S B została wcześniej sformatowana w systemie F A T trzydzieści dwa i nie ma na niej żadnych innych plików. Rozpakować plik zip i zapisać plik H M I na sformatowanym nośniku. Po prawej stronie wyświetlacza dotykowego znajdują się dwa porty U S B, które są zakryte zaślepką. Otworzyć zaślepkę i włożyć pamięć U S B z oprogramowaniem do jednego z dwóch portów. Przejść do aktualizacji oprogramowania sprzętowego w systemie. Wybrać plik H M I. Nowe oprogramowanie jest instalowane. Ważne jest, aby ekspres do kawy nie został wyłączony ani odłączony od zasilania podczas aktualizacji oprogramowania i aby pamięć U S B została podłączona do momentu zakończenia aktualizacji. Po udanej aktualizacji urządzenie uruchomi się ponownie. Następnie W M F dziewięćset pięćdziesiąt S jest ponownie gotowy do użycia, a pamięć U S B można wyjąć i założyć zaślepkę.